Chcesz bogactwa? To zapomnij o strefie komfortu. Jest takie przysłowie: bogactwo nie jest dla wygodnych ludzi. Każda decyzja, która zmienia Twoje życie, będzie wymagała od Ciebie wyjścia ze strefy komfortu. Strach, dyskomfort, ryzyko to są oznaki, że robisz coś naprawdę ważnego w swoim życiu. Dziś zastanów się, czego unikasz, bo wydaje ci się niewygodny. Boisz się tego być może. Czy jest taka rzecz? Może to trudna rozmowa z kimś, na kim ci zależy, którą od dawna odkładasz. Może to nowy kurs, który kupiłeś, kupiłaś i nie masz odwagi do niego sięgnąć. A może, wiesz co, po prostu zrób to.